Wyobraźcie sobie, widzowie, że to jest apteczka, której potrzebujecie, bo strefa za wami ucieka. I ja wam tą apteczkę daję, ale musicie zostawić łapkę w górę, dzwoneczek oraz subskrypcję, żebym wam ją dał. Także zróbcie te wszystkie zasady, a taką apteczkę pewnie w gierce znajdziecie. No i dzisiaj bardzo szalony odcinek, ponieważ zaprosiłem dwie osoby, które posiadają nowego skina Galaxy Scouta. No i widzowie, jeśli posiadacie takiego skina, w opisie będzie zgłoszenie do turnieju dla Galaxy Scoutów, także sprawdźcie to. No i przypominam, 5000 łapek w górę i wieczorem będzie kolejny film. No i również dzisiaj macie do wygrania tego skina maniaczki, jeśli chcecie wygrać, no to napiszcie swój nick w komentarzu, z którym wspieracie mnie z kodem Ewela w sklepie. Ja jedną osobę wylosuję i opublikuję to wszystko na Instagramie. No i jeszcze przypominam, że wszystkie zasady macie w opisie, także zróbcie wszystkie, bo będzie wszystko sprawdzane. No i jak widzicie, mamy dwie dziewczyny Galaxy. Oczywiście to są chłopaki, jest to Rejo i Face Raven Clock, albo Idź Spać, taki nick mi podawał wcześniej. Siema chłopaki.
Cześć, cześć.
Ej.
Słuchajcie, powiedzcie coś o sobie, jak wam się w ogóle udało zdobyć tego skina, czy było ciężko?
No, było nawet ciężko, ludzie byli niektórzy lepsi, a niektórzy no słabsi, no bo ten turniej był tylko na telefonie, ale
Aha, aha. Podpinali pady? Dało się, czy nie?
dało się, ja podpiąłem i...
<laughs> No.
Ale i tak było trudno, no bo wiesz, na telefonie niby 60 klatek da się, ale i tak.
Mhm. I tak jest ciężko. Rej, jak tobie poszło?
No to ja grałem na telefonie i grałem nie używając pada, tylko normalnie na telefonie grałem i udało mi się zdobyć.
Aha.
No, nie było łatwo, ale też ciężko nie było według mnie, bo L2.
A które miejsce mieliście?
Ja wstałem, ale miałem 5900 chyba 26, bo sprawdzałem sobie ranking.
A Rejo?
Ja nie wiem, ja nie sprawdzałem, ale.
Aha, nie sprawdzałeś, dobra. No i co widzowie robimy? Gramy oddziały najpierw, a później zagramy z chłopakami 1 na 1. Dobra chłopaki, chodźcie się tu pokazać z tymi skinami, jak to wygląda. Tutaj kolega jeszcze ładuje, zobaczcie, jak świetnie to wygląda. To jest hit, ja chcę tego skina, widzowie, jak to będzie w sklepie, pamiętajcie o kodzie Ewela. Ja na pewno kupię. Napiszcie w komentarzu, czy macie zamiar kupić tego skina. Ale jest piękny, no jest piękny ten skin. Ale on się trochę świeci, no nie? Jego dosyć łatwo zobaczyć z daleka, no nie? Chociaż...
No, jeszcze jak jest ciemniej to...
Aha, czyli nie jest do końca taki fajny, ale no jest piękny, no jest piękny. No nie widziałem lepszego skina, naprawdę, nie widziałem. No chyba, że jeszcze Galaxy gość. No i widzowie, co robimy? Robimy coś takiego, że lecimy na Fortyle pierwszy mecz, a później zagram z chłopakami 1 na 1 i zobaczymy, czy w ogóle zasługuję na takiego skina, czy bym mógł zdobyć, czy jestem lepszy, czy gorszy, zobaczymy.
Chodźcie, polecimy na tą stronę.
Dobra, a tu chyba, tak szczerze wam powiem, że nikt chyba tu nie leci.
I obok siebie.
Także bierzemy szybko bossa i spadamy. O, jest tutaj ona. Aha, ona mnie jeszcze...
Sorry, Raven, że tak ci przed nosa wziąłem. <laughs>
Prawie mnie wyeliminowała ta baba. Mamy ją! Dobra, to mi się przyda.
Pikaksowałem go.
<laughs> Nice. Tu jest u mnie.
Dobra, leży. Trzymajcie. O, to ja bym sobie zabrał, jak mogę.
To chyba twoja broń.
<laughs> Jak mogę, to wezmę.
Tak.
Ło, jaka skórka! Co jest grane? Tu skórkę też macie, zapomniałem. Co jest grane? Ej, jaki ten? Ja to muszę z daleka za chwilę zobaczyć. Myślicie, że ktoś tu będzie?
Nie ma.
Raczej kieruj się na władzę.
Na władzę, wszyscy się kierują na władzę, nie? Ej, jest, są! Tu jest, dawajcie go.
Ląduj.
Dobra, wysiadamy. A, jest tam na dole. Dostał! <laughs> No ja mówię, to jest moja broń, widzowie.
Krak, krak.
XD. Jeszcze ktoś?
W środku.
Na górze jest.
Ej, weźcie sobie te... A, dobra.
Rafa, Rafa, nie.
Dobra. Coś tu się... A, on nie chce, zobaczcie. <laughs>
Leży.
Dobra, tylko czemu ten się nie chce bić? Czemu ten... Jakiś Rene. A, Renegade Riderka to może była <laughs> prawdziwa. Są tam. Widzicie? Jakiegoś kara może tu strzelę? Nie?
Krak na daleko.
39. Ja nie mam maców jakby co.
Też nie mam właśnie.
Jest u mnie? Co on nie dostał? Leży! Daj macy, gościu, no. Ej, o dobra, miał macy, kozak. Jak wam idzie, chłopaki?
Leży jeden.
Dobra.
Zginął dwa.
Zginął. Potrzebuję tych mac.
Dobra.
Raven.
Ja już myślałem, że się wyłożę tutaj. Ale dobrze, dobrze, brawo chłopaki, brawo, brawo. Weźmy sobie te rybeczki, 6 rybek. Lecimy z nimi, chłopaki, na easy.
35. 35. Dawaj, Rafa. Jasne.
Leży prawie.
Jeszcze jeden jest.
Wow, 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 wow. Aaaa, dawajcie go, dawajcie, dawajcie, spamcie, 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 spamcie. Dobra, i jeden jest nade mną. Jeden jest nade mną, chłopaki. Możecie mnie zabudować, żeby mnie nie odwalił. W sumie to możecie mnie podnieść, tak naprawdę. O, kozak, dzięki. On ma bardzo mało. Coś tam dał sobie ze
Zabijesz
Na mnie.
dwa czakdżagi sobie dał.
go, Raven? Poczekaj, Raven, masz dwóch gości. Dam ci Jack Jacka, Rafał, tylko poczekaj. Trzymaj ścianę.
O! O. <laughs> Nice. Co w niego weszli.
No jest GG.
A ile macie tych?
Ej, macie jakieś macy?
Ja mam 300 metalu tylko, a wy?
Mam 300 drewna.
Ja mam 160, 70 i 155.
O, to masz dobrze. <laughs> Myślałem, że będziemy ci się składać, ale no jak masz tyle, to nie. Łocie panie, co tu jest, chłopaki? Jest ten grappler, fama, sym, wszystko tu jest.
Co tam się dzieje? Dwa.
Przyda się, bardzo się przyda.
Że widziałem jakiś strzał.
Do strefy.
Tam są.
To musimy i tak do strefy.
Ty, a tu jest chłop powalony.
Dać go. Patrz, lecimy na niego.
Ja biorę śmigło. Możemy ich przy strefie przytrzymać.
Próbuję go pod...
No, no, no i po prawej, po prawej, po prawej, tu masz chłopa.
Tam jest... Ten ma 6 mniej.
Dobra.
Czy biało, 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 leży, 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 leży. Schodzę na dół.
Gość.
Ta, widzę, widzę, widzę. Biało, biało, o nie.
Jebeczka. Może przeżyje. Nie wiem, jestem na ryby.
Dobra, leży. Ej, Galaxy Scout jest kolejny, ale jaja. Dawajcie, ja tam już idę też. Na dole jest jeden. Tutaj. Dobra, tu pół serwera jest. Wychodzę do góry. Dobra, nice, brawo, brawo. Już przyszedłem pomóc. U mnie ktoś jest tu u góry. Nie widzę gdzie. Co jest? No nie mogę go trafić.
Rafa musi do strefy ruszać.
A dasz rady jakoś przejść, czy nie bardzo?
Dam.
Oj.
No, nie dam.
A!
Ojej. Nie. <laughs>
Ja bym wam pomógł, ale no nie bardzo mam jak. A, ła, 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 ła. Dobra, nie widzą, nie widzą, nie widzą.
Masz strasznie mało macy. Musisz ich zabić.
O, 200 tylko. XD. No jest przypał, jest przypał.
Możesz wykorzystać moment i na trzeciego i bić się zaczną.
Podjeżdżacie? Grappler.
Zapraszam do kopalni, do nory.
Brawo. On jest twój. Brawo.
Dobra, klaczujemy to, widzowie.
Rozwal dach.
Robisz to, jeszcze dwójka została. Ale oni chyba są razem.
Masz maców 500. Tak, są razem.
Aha.
Tutaj.
Nie.
High ground. Ja nie masz. Zabij tego na dole. Ser.
Nie ma wypadku. Nie ma wypadku.
Ajajajajaj.
Apteczka.
Widzowie, no chyba to przegram. No tak mi się <laughs> wydaje, że chyba to przegram. No mam 200 maców, to jest lipa. Jestem brązowy, także nie powinno być mnie widać. No nie, no chłopaki, nie kampcie tylko.
High ground. Masz apteczki.
Dobra, to mi w sumie pomoże.
Strefa się będzie zamykać. Już ci zaznaczam.
O Jezus, ale malutka.
Bok. Dobrze.
No nie, on to wszystko będzie rozwalać. Serio.
Mhm.
No. To jakieś tryhardy.
Brawo.
Nice.
Wo, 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 wo.
Plecy. Masz matca 90.
Ajaj.
No i mamy, gram pierwsze z Raven Clockiem. Jak masz na imię w ogóle, powiedz mi?
Michał.
Michał, dobra, no to gramy z Michałem do 3 wygranych. No i dawaj. Trochę za szybko zacząłem w sumie, sorry. Ale o. A, złapany. Złapany, widzowie, ja bardzo dawno nie grałem. Ja bardzo dawno nie grałem 1 na 1.
O kurde, jak choroby.
<laughs> Zapraszam dalej. Mamy 1-0 aktualnie. 3, 2, 1, lecimy. A na czym ty grasz? Na padzie, no nie? Bo. Dobra. I mamy go! <laughs> Przez przypadek trafiłem.
Wiedziałem,
<laughs> Przez przypadek, naprawdę. Dawaj.
ja wiedziałem, że jest dobry Rafa, a tak nie.
Duseta?
Nie no, Rafa jest noobem, dawaj, chodź. 3, 2, 1. Przez przypadek trafiam tak naprawdę. Nie no, bo każdy wie. Wow, każdy tam... Najlepiej jest gadać, że ktoś tam jest dobry, a Rafa jest noob. A Rafa tam, no, dobre miejsce w tych streamerach zajął, mimo wszystko. Tutaj ma... A nie, to twoja. <laughs> Co za... Ej, jaki oszust, widzieliście to? <laughs> Widzieliście, co on mi zrobił? Dobra, trafiłem go tam coś, szkoda, że się tu zablokowałem. A, no chciałem kilo, Ale dobrze, dobrze mi tak. Już idę do góry. O Jezus, o Jezus. Dobra, za 20 musimy teraz zagrać troszeczkę defensywniej, bo no jest przypał troszeczkę. Dobra, teraz moje L2 tutaj pójdzie. O! <laughs> Ja też gram na padzie dzisiaj, jakby co, chłopaki.
Tak?
No serio, patrz. No ej, gdzie ty uciekłeś?
Kurde.
Gdzie ty <laughs> uciekłeś?
No serio, na padzie grasz?
Zrzuciłeś mnie.
Nie no, nie gram. Ja cię zrzuciłem?
No, skolapsowałeś mnie.
Jak? Ej, czemu on nie dostał? Dobra, mam go!
Ajajaj.
Jest!
Jezu, mój Raszek.
GG.
Dobra. Dzięki kolego, dzięki Michał. I kogo mamy drugiego?
Daję.
Rejo, jak masz na imię? Przedstaw się, powiedz coś o sobie.
Mam na imię Mateusz.
Mateusz, dobra, Mateusz, 3, 2, 1, lecimy i zobaczymy, komu się uda. Dobra, mam go na setkę. Elo! <laughs> A kuku, 3, 2, 1, dobra. Aj. Aj. Aj! A Jezus, jakbym to trafił, to by był. Ja nie mogę, wiesz ile ja mam HP?
A wiesz ile ja?
Wiem. Dobra!
Nie.
<laughs>
<laughs> Jeden.
Ajajaj.
Ja miałem 2 HP. Rejo, będzie dobrze. Teraz ci się uda. <laughs> No nie wyjdę, no. O, dobra, chyba wyjdę. Ej, sam się zablokowałem już. Oj, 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 oj. Za 200 będzie? Będzie za 200? O!
To chyba sobie jaja robi.
<laughs> O Boże, współczuję. No dałem wszystko na jedną kartę.
Ale...
Boże, co się tu dzieje w ogóle.
Ale...
Tak, niby tak dawno nie grałeś, ale sadzisz takie muły, że
Ale naprawdę, bardzo dawno nie grałem 1 na 1. Od tego sezonu chyba nie grałem ani razu. Chyba że tam na jakimś odcinku, ale to...
Ja też dawno nie grałem, ale...
Dobra, jestem u góry. Dobra, musimy uważać, bo on tutaj już czyha.
Ale się przykręciłem normalnie. Ale mnie... O, teraz ładnie, teraz w ogóle się nie spodziewałem ciebie z tej strony. Ile jest?
2-2. <laughs> Tak.
Dobra, to coś tu trzeba poszukiwać, widzowie, teraz. Lecimy. <laughs> On już czeka tutaj. No nie, dobra. To jest mój koniec, widzowie. Nie mogę w ogóle przejąć HG. Nie wiem, jak to się robi. Dobra, siedzę tutaj. Ajajaj, no naprawdę. No nie wiedziałem, widzowie, co się teraz dzieje.
GG.
No lepszy. Widzowie, zapraszam was na ten odcinek, który tu widzicie. Subskrybujcie mój kanał, pamiętajcie o kodzie Ewela, żeby go wpisać jeszcze dzisiaj. No i dodawajcie mnie do znajomych. Także to by było na tyle. Trzymajcie się, piona.